Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku Fitness Klubu. Jest to program telewizji Imperium, w którym zachęcam Was do aktywnego spędzania czasu wolnego. Nazywam się Krzysztof Sojka i na co dzień prowadzę zajęcia fitness oraz treningi personalne. W dzisiejszym wydaniu zobaczymy ćwiczenia na sali. Tym razem zajmiemy się głównie mięśniami klatki piersiowej, ale także ramion. Porady dietetyka
Oczywiście pieczywo wybieramy te zdrowe. Dobrze było.
oraz taneczną zumbę. Mam nadzieję, że pamiętacie o rozgrzewce przed rozpoczęciem ćwiczeń, ponieważ jej brak może doprowadzić w najgorszym wypadku do niechcianych kontuzji i urazów. Porządne przygotowanie ciała przed aktywnością fizyczną skutecznie zapobiegnie przeciążeniu mięśni i stawów. Witajcie w kolejnym odcinku Fitness Klubu. Jak zawsze jesteśmy na sali Fitness Pure Jatomi Fitness w Gliwicach. W tym odcinku pokażę Wam kilka bardzo łatwych ćwiczeń, które możecie wykonać z taką oto gumową piłką, która notabene bardzo często jest do kupienia w wielu marketach bądź w wielu innych sklepach, w którym akurat jesteście. Oczywiście pytanie rodzi się, co możemy z taką piłką robić, ponieważ ona jest na tyle lekka, że nie sprawia nam większego obciążenia, ale pamiętajcie o tym, że tak naprawdę technika, jakość wykonania każdego z ćwiczeń jest najważniejsza, a nie kilogramy, jakie ze sobą podnosicie. Stańcie teraz obunóż, piłka trzymana oburącz, odstawiamy prawą nogę, składę piętę na podłożu i wracam, noga prawa ucieka w tył. Schodzę w dół, piłka wysuwa się do przodu, łokcie delikatnie ugięte, czwarty raz, jeszcze 4 razy. Pamiętaj o zabezpieczeniu kręgosłupa, jeszcze 3 i schodzę, jeszcze 2, ostatni raz i zmieniamy nogę, lewa noga do boku i wracam, krzyżuję nogę lewą, schodzę i schodzę w górę, w dół i w górę. Z wydechem wracam w górę jeszcze 4 razy. To ćwiczenie doskonale angażuje mięśnie naszych ud, ale także pośladków. Ostatni raz. I teraz prawa noga do boku. Skrzyżuj z tyłu, trzymaj piłkę przed sobą, wróć i wyprostuj biodra. Noga lewa do boku, skrzyżuj nogę, wróć i wracam do góry. Idę do Was plecami. Raz, dwa, trzy i wróć do pionu. Noga lewa to samo. Idę do boku od pięty, 3 i do pionu. Jeszcze 2 razy w prawo.
Ostatni raz noga lewa. 2, 3 i zostań w pionie. Teraz staram się cofnąć prawą nogę, prawa pięta w tył. Przyciągam piłkę, łokcie szeroko, odsuwam i kolano. Raz, 2, 3 i przyciągam kolano. Piłka od ciała do siebie, trzymaj nogę na jednej wysokości i do kolana. Jeszcze raz. 3 i ostatni raz. Pięta ciągnie w tył. 2, 3, w górę i spróbuj zmienić nogę. Tym razem noga lewa. Piłka od ciała, piłka do klatki, od i do kolana. Jeszcze 3 razy. Raz. I do kolana jeszcze 2 razy. Jeżeli skupisz się na poprawnej technice i na jakości, to poczujesz, że jednak z piłką można naprawdę się nieźle zmęczyć. I nasz klasyczny skład, piłka od ciała i do. Jeszcze 3 razy i do. Jeszcze 2. Spróbuj także zaangażować mięśnie klatki piersiowej, ściskając piłkę. Ostatni raz. Stop. Spróbuj ścisnąć maksymalnie piłkę, tak jakbyś chciał bądź chciała ją przebić. 3, 2, 1. Wróć w górę i zapraszam Was do kolejnej części, tym razem już na macie. W naszym programie nie może zabraknąć profesjonalnych informacji dietetycznych. To też w tej chwili zapraszam Was do poradni Amarena w Gliwicach, gdzie dowiecie się wielu żywieniowych ciekawostek.
W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o produktach pełnoziarnistych, inaczej węglowodanach złożonych. Wiele osób, a także wiele diet niestety, mówi o tym, aby ograniczyć pieczywo, kaszę, ryże itd. Niestety uważam, że jest to jeden z podstawowych błędów. Nie należy ograniczać tych produktów, a tym bardziej ich usuwać z diety. Natomiast należy zwrócić uwagę na to, jakie produkty właśnie wybieramy. Czyli pierwsza sprawa, pieczywo. Oczywiście pieczywo wybieramy te zdrowe. Dobrze byłoby faktycznie unikać lub wykluczyć produkty z pieczywa pszennego. Nie tylko sam chleb, taki zwykły pszenny biały, ale także podobne, czyli na przykład jakieś rogaliki, czy maślane, czy zwykłe drożdżówki, ciasta francuskie, czy tego typu produkty innego rodzaju. Pieczywo wybieramy, tak jak powiedziałam, zdrowe, najlepiej z pełnego ziarna, najlepiej graham, razowy, pumpernikiel, a także bardzo znane ostatnio pieczywo orkiszowe.
Wybierając te produkty, fajnie byłoby, abyśmy zwrócili uwagę na ich skład. W każdej piekarni bez problemu, jeśli nie ma takiego składu przypiętego jakby do chleba, udzielą nam takich informacji. Dobrze byłoby, żeby w składzie na pierwszym miejscu nie było mąki pszennej lub nie było jej wcale. Często niestety jesteśmy oszukiwani w sklepach, mamy ciemny, piękny chlebek, posypany różnego rodzaju pestkami, a okazuje się, że to jest tylko pieczywo pszenne, zabarwione właśnie jedynie karmelem. Także zerknięcie na skład daje nam bardzo dużo. Drugą jakby grupą są wszelkiego rodzaju kasze ryże. Jeśli chodzi o kaszę, jako dietetyk na pewno polecam gryczaną czy jęczmienną. One są jakby najbardziej znane. Natomiast bardzo znaną kaszą, ale no myślę niedocenianą w Polsce, jest kasza jaglana. Naprawdę jej cena jest bardzo przystępna, więc polecam. Jest ona niezmiernie zdrowa, chyba jedna z najzdrowszych. Natomiast jedyny jej minus polega na tym, że kiedy źle się ją przygotuje, ma taki dziwny, goryczkowaty smak. Aby nie było tego goryczkowatego smaku, należałoby wcześniej albo podprażyć ją na patelni bez tłuszczu, albo przelać ciepłą wodą. Kasza jęczmienna, przepraszam, kasza jaglana nadaje się zarówno do dań na słodko, czyli z suszonymi owocami czy orzechami, na przykład w formie fajnego śniadania, albo na obiad, czyli na przykład kasza jaglana z jakimiś warzywami i mięsem, albo fajnie się nadaje to również do nadziewania, czyli na przykład nadziewane papryki właśnie z taką kaszą. Następnie jeśli chodzi o ryż, też wybieramy ten dobry, nie zwykły biały, ale ten ryż brązowy. Jedynym jego minusem jest to, że niestety dłużej się gotuje, czyli trzeba poświęcić około 30-40 minut. Natomiast jego wielkim plusem jest to, że ciężko go rozgotować, więc nawet jeśli ktoś ma problem w kuchni, to myślę, że z tym ryżem sobie poradzi. Ostatnia sprawa to są makarony. Oczywiście, tak jak wyżej, przypominam o tym, żeby były to makarony niezwykłe pszenne, ale makarony również z pełnego ziarna. Albo żytnie razowe, albo właśnie z pełnego ziarna, czyli z pszenicy, ale razem z tymi wszystkimi otoczkami dookoła, w których najwięcej jest witamin czy minerałów. Takie makarony są dostępne praktycznie w każdym supermarkecie, także nie trzeba się wybierać specjalnie do sklepu ze zdrową żywnością. One faktycznie w cenie są odrobinę droższe. Natomiast właśnie ich plusem jest to samo, co w ryżu brązowym, czyli bardzo ciężko jest je rozgotować. Także takie produkty polecam, niech będą w naszym menu, ale właśnie wybierajmy te rzeczy zdrowe.
Jeżeli nie udało Wam się zobaczyć całego filmu, a chcielibyście prześledzić ćwiczenia jeszcze raz, to zapraszam do archiwum telewizji Imperium Gliwice, którego adres wyświetla się na dole ekranu.
Witajcie w drugiej części. W tej części pokażę Wam ćwiczenia z użyciem maty. Możecie wziąć oczywiście swój ulubiony koc, który wyizoluje Wasze plecy, Wasze ciało od twardej bądź nieprzyjemnej podłogi. Piłkę trzymamy w dłoniach. Oczywiście te same ćwiczenia możemy robić także bez niej, więc jeżeli nie macie ze sobą piłki, to naprawdę nic straconego. Wówczas robimy to samo na podłodze bezpośrednio. Piłka ma oczywiście nam utrudnić ćwiczenie. Wtedy zobaczycie, że to samo ćwiczenie, które wykonujemy bez niej, a tutaj z piłką okazuje się nieco trudniejsze. Dłonie na piłce, staram się wykonać pompkę tricepsową. Zbliżam klatkę piersiową w stronę piłki, nie zadzierając pośladków. Zauważcie, że kolana mamy oparte na macie. Kolana są teraz na podłodze jeszcze 3 razy. W dół i wróć w górę. Piłka cały czas pracuje pod naszymi dłońmi, w ten sposób bodźcując mięśnie. I stop. I teraz spróbujmy nieco utrudnić. Podnieśmy kolana. Stop. Utrzymujemy balans i spróbujmy wykonać 4 pompki w ten sam sposób. Zbliżam klatkę do piłki i wracam w górę. Jeszcze 3 razy w dół. Utrzymuj jedną linię ciała. 2. I uwaga, ostatni raz. W dół i w górę. Połóż kolana. Tym razem zajmiemy się głównie mięśniami klatki piersiowej, ale także ramion. Ćwiczenie wielostawowe. Będziemy wykonywać także rotację. Podłóżcie piłkę pod swoją prawą dłoń, lewa dłoń szeroko z boku, może być na macie. Podnosimy kolana i uwaga teraz, zbliżamy klatkę do podłogi. Wychodzę w górę, chwytam piłkę, obracam ciało, stawy skokowe usztywnione i wracam na podłoże. I jeszcze 3 razy w dół. Z wydechem obracam ciało. Jeszcze 2. Trzymaj mięśnie cały czas w napięciu. Ostatni raz. I stop. Spróbuj zostać w tej pozycji. I osoby bardziej zaawansowane mogą spróbować podnieść prawą nogę w górę. Trzymam. 3, 2, 1. Wróć na podłogę. Połóż kolana i zmień stronę. Tym razem piłka trzymana pod twoją dłonią lewą. Unosimy kolana nad podłogę i próbujemy wykonać 4 pompki i piłka do sufitu. Jeszcze 3 razy w dół, z wydechem góra i sufit. Jeszcze 2. Piłka do sufitu. Uwaga, ostatni raz. W dół I stop. Zostań, piłka skierowana w górę i osoby bardziej zaawansowane mogą spróbować podnieść nogę, która jest z góry. 3, 2, 1. Kładę nogę, krzyżując je, kładę piłkę, kładę pośladki, napięty i spróbuj wytoczyć teraz piłkę od ciała, odprężając w ten sposób odcinek lędźwiowy kręgosłupa. I jest to moment, aby zaprosić Was do ostatniej części. Zachęcam do odwiedzania naszego telewizyjnego Facebooka oraz śledzenia wszystkich materiałów filmowych na portalu YouTube. Witajcie! W tym momencie zapraszam Was do kolejnej pozycji wyjściowej, jaką jest klęk podparty, ale tym razem, uwaga, z piłką trzymaną, uwaga, pod Waszą prawą nogą, między prawą łydką i prawym udem. Połóżcie lewy łokieć i teraz kolano w dół, z wydechem w górę pięta i opuszczam. Jeszcze 7 razy i opuszczam kolano 6 i opuść 5. To ćwiczenie doskonale kształtuje nasze pośladki. 3, ale także sprawia, że mięśnie ud też są zaangażowane. 2. Ostatni raz. I uwaga, teraz otwieram biodro w waszą stronę, kierując piłkę z kolanem i przywodzę. Odwodzę nogę, trzymaj na ułamek sekundy. 6 razy i zejdź. 5, ale pamiętaj, dbamy o mięśnie brzucha. Jeszcze 4, czyli brzuch jest teraz wciągnięty. Mięśnie brzucha też uczestniczą w ćwiczeniach. 2, 1 i teraz na przemian stronnie w tył i do boku. Jeszcze 3 razy w tył. Nie zadzieramy głowy i do boku. Jeszcze 2. Pępek zbliżony do kręgosłupa. Ostatni raz. I stop. Zmieniamy stronę. Tym razem obrócę się do Was moim prawym bokiem. Zabieram piłkę pod lewą łydkę. Lewy łokieć w powietrzu i proszę. 8 razy pięta sufit i wracam. 7 i wróć. To samo ćwiczenie możesz wykonywać bez piłki. Jeszcze 4 powtórzenia. 4 i wracam. 3 i wracam. Jeszcze 2. Kręgosłup jest zabezpieczony. Ostatni raz. Pamiętacie? Teraz otwieram nogę w waszą stronę i wracam. Boczna część pośladka i uda ćwiczy i wracam. Jeszcze 6 powtórzeń. Na chwilkę zatrzymaj każdy ruch.
Jeszcze 4 i schodzę. 3. Dbaj przede wszystkim o poprawność każdego powtórzenia. Ostatni raz. I uwaga teraz, pięta do sufitu. I teraz do boku. Jeszcze 3 razy. Jeżeli masz problemy z biodrami, to unikaj ćwiczeń, które zbyt mocno ingerują w ich stan. Uwaga, ostatni raz. Pięta, sufit. I stop. Kolejne ćwiczenie wykonujemy leżąc na macie. Podkładamy stopy, piłkę pod stopy, stopy oparte wygodnie na piłce, ramiona oparte na macie i teraz spinamy pośladki, unosząc miednicę nad matę i kładziemy. Z wydechem góra i na wdechu dół. Wydech i wdech. Spróbuj przytrzymać miednicę przynajmniej na ułamek sekundy. Jeszcze 4 razy i schodzę. Jeszcze 3. Z pewnością wiecie, że to samo ćwiczenie możemy robić bez piłki. Ostatni raz. I stop. Uwaga, tym razem złapcie piłkę między nogi i teraz z wydechem piłka w stronę dłoni, na wdechu, nad głowę do podłogi i znów do stóp i przenoszę dłonie. To ćwiczenie doskonale wpływa na mięśnie znajdujące się od wewnętrznej strony nóg, ale także skupiamy się na mięśniu prostym brzucha. Wydech i uwaga, ostatnie 2 razy. Dłonie nad głowę. Ostatni raz. I teraz zabierz piłkę, połóż stopy i powolutku przejdź w górę. Oczywiście zachęcam Was do ćwiczenia, oczywiście w troszeczkę dłuższym wymiarze czasowym niż tutaj przed telewizorem razem ze mną. Jeżeli macie pytania, macie wątpliwości, piszcie do nas, oglądajcie nas na Facebooku, oglądajcie nas na kanale YouTube, do czego gorąco zachęcam i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, więc jest to moment, w którym prezentujemy gorącą i porywającą zumbę. Oczywiście teraz możecie poruszać się razem z najlepszymi instruktorami w tej dziedzinie.
Enios Musicalis. You know this is General Degree. Hear me, son man? Bam ba lam ba lam, bam ba lam ba lam. Shake up your bam titty, bam ba lam ba lam. Girl, you no ugly, no favor orangutan. You a pretty girl, pretty girl, galang galang. Bam ba lam ba lam, bam ba lam ba lam, bam titty, bam titty, bam ba lam ba lam. For your body language, me understand. You a pretty girl, pretty girl, galang galang. Down pon it, down pon it, down pon the line. Hey. Wine pon it, wine pon it, wine pon the time. Hey. Rock out, rock out like you lose your mind. Yeah. Looking so fine with your bad girl design. Up with it, up with it, up in the air. Hey. Flash out your hair, dirty wine, you no care. Hey. PK animal, see you wanna steer. Who can bam titty?
Get out of here. Bam ba lam ba lam, bam ba lam ba lam. Shake up your bam titty, bam ba lam ba lam. Girl, you no ugly, no favor orangutan. You a pretty girl, pretty girl, galang galang. Bam ba lam ba lam, bam ba lam ba lam, bam titty, bam titty, bam ba lam ba lam. Yeah. To your body language, me understand. You a pretty girl, pretty girl, galang galang. Yes, Miss Goody, she bombing so slow. Step on her toe and I move with the flow. Yippee yi yippee yay yippee yo. Hey. Miss ever ready on your mark, set, go. Look on a girl there, galang galang. She looks so good and a style and fashion. Full of passion, no that no ration. Every man a talk how she a the one. Bam ba lam ba lam, bam ba lam ba lam. Shake up your bam titty, bam ba lam ba lam. Girl, you no ugly, no favor orangutan. You a pretty girl, pretty girl, galang galang. Bam ba lam ba lam, bam ba lam ba lam, bam titty, bam titty, bam ba lam ba lam. To your body language, me understand. You a pretty girl, pretty girl, galang galang.
Na dziś to wszystko, lecz mam nadzieję, że za tydzień zobaczymy się w kolejnym programie. Do zobaczenia!